You wanna break me bit by bit, that's just part of it. If you were dead or still alive, I don't care, I don't care. And all the things you left behind, I don't care.
Cześć, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Zagrajmy sobie w DLC do The Last of Us. Jesteśmy teraz w zupełnie innych klimatach, jesteśmy teraz w zupełnie innym czasie, już nie z naszą przyjaciółką. A tym razem Ellie będzie musiała sobie radzić sama. I coś czuję, że ta podróż, ten powrót do Joela nie będzie naprawdę łatwy, kurczę. Nie wiem, czy dobrze myślę. Czy tak będzie, czy nie. No zobaczymy, przekonamy się. Czekajcie, nasłuchamy, zobaczymy, czy ktoś w okolicy... Nie, nikogo nie ma. A, mówiłem?
Co jest?
No, fajnie.
Przyda się.
Co my tu kurwa robimy? Kogo obchodzi ten staruch i jakaś gówniara? Im szybciej ich znajdziemy, tym szybciej się stąd zwiniemy. Przeszukajcie wszystkie zakamarki. Rozejrzę się tutaj.
Jak widzicie, to są oczywiście ci ludzie, którzy postrzelili Joela, znaczy którzy walczyli z Joelem, chcieli po prostu nas zabić. Będziemy musieli po prostu teraz...
O kurwa!
Nie wierzę, myślałem, że go zabiłem. Dobra, dostał teraz w końcu, super. Okej. Jeden zabity, zawsze coś. Musimy zrobić ponowne... O dobra, idą tam. Kurczę, zaraz, żeby oni pójdą tędy. A nie, dobra, idzie jeden. Wiecie co? Zrobimy coś innego. Pójdziemy tędy i schowamy się tutaj. Ja sobie włączę nasłuch. A, obydwoje tu idą. Ale jeden pójdzie gdzieś tam poszedł, a drugi tutaj. Też nie chcę za... Dobra, pójdzie tutaj, super. O to chodziło. Pięknie. Załatwiliśmy go.
Choler!
Kurwa, kurwa!
Aj.
Zabiję cię,
Uda się? Kurde no. Pięknie. O to chodziło. W sumie wolę tych przeciwników
Dobra, muszę iść po Joela. Szukają okazji, to ją znajdą.
niż tych zmutowanych tutaj
Wrócę do Joela, opatrzę go i spierdalam stąd.
popaprańców. Dobra, czekajcie, zobaczymy, czy coś ciekawego tu mogę jeszcze znaleźć. O, tu może coś znajdziemy. Zdrowie się zawsze przyda. O, mamy strzały, super. Już tylko jedna jest. Przydałoby się ich więcej, ponieważ, jak pamiętacie, za pomocą tych strzał można było bardzo szybko i cicho wyeliminować przeciwników, więc one się nam przydadzą. A my tymczasem pójdziemy sobie tędy. Chyba dobrze idę. Trzeba włączyć nasłuch, aby tutaj w razie czego w miarę szybko móc zareagować. Weźmiemy sobie tutaj nasze znajdźki. Ja wam powiem, że gierkę, znaczy do DLC będę przychodził jeszcze raz sobie, ponieważ chcę przejść to na najtrudniejszym poziomie trudności. Chcę ogólnie wycalakować tutaj to DLC, bo z tego co widziałem, ono na PlayStation 3
I co teraz?
właśnie jest, powiem wam,
O rany.
ono na DLC jest uznawane jako po prostu tak jakby osobna gra. To nie jest tak jak na Xboxie, tylko to jest zupełnie coś innego. No ale czekajcie, przesłuchamy sobie to, co tutaj znaleźliśmy. O, to było to, więc sobie posłuchamy.
Zaraz to kurwa zamarznę. Ostatni ocalały członek załogi umrze w kanale wentylacyjnym. Rega. Co miałem niby zrobić? Ugryzły mnie. Ona tylko czekała, żeby mnie zabić. Chociaż nie byłem zarażony. Mówiła, że tego nie zrobi. Ale przejrzałem ją. Po co miałaby sięgać po broń? Czemu do kurwy wzięła tę broń? Tylko rozmawialiśmy. Gdyby była ze mną szczera, nie musiałbym uderzyć.
Zabiłaby mnie. Jestem pewien. To czemu trzymała cię przy życiu, Ellis? Co? Nieważne. Strzeliłem. Uciekłem. Przebiłem się przez te wszystkie cholerstwa, ale przy okazji puściły mi szwy na jebanym kikucie. Wykrwawię się, bo nie mogę tego zszyć. Jedną ręką nie zawiążę węzła. Regan. Tak zimno. Oj, muszę odpocząć.
No i tak skończył się jego los niestety. Dobra, my będziemy musieli podążać dalej, nie ma się tutaj co zatrzymywać. Mamy jak najszybciej udać się do Joela. Myślałem, że będzie <laughs> tutaj zjeżdżała tak jak w Heavy Rain zjeżdżaliśmy.
O kurwa, nienawidzę ich.
A, widzicie? Będzie fajna akcja, coś czuję.
Zainfekowani.
Ciekawe, kto przeżyje. Czy tamci ludzie? Chociaż oni gdzieś chyba znikli, nie ma ich. Czekajcie, rzucimy tą cegłówką w tamtą stronę. A, właśnie o to chodziło, widzicie? Teraz oni będą ich chcieli atakować. O, to chyba chodziło tutaj.
Ja pierdolę!
W sumie my możemy też... A niepotrzebnie strzelałem, tak ich tutaj wykończą. Ja tu chyba jestem bezpieczny. Nie ma się co ruszać. Najpierw niech oni się sami ze sobą zabawią, a dopiero potem my będziemy tutaj w ogóle wchodzili, interweniowali ewentualnie.
Kurczę, jednak tutaj krzykacze, klikacze czy tam sykacze zwyciężyły. Dobra. Tutaj został jeszcze jeden żywy. I tamten klikaczo, sykaczo. Wow, wow, wow. Dobra, dostał. Ale klikacz idzie do nas. Dostał. Jeszcze raz. Pięknie, dobra. Kurczę, aż się bałem, wystraszyłem się, że tutaj nie da rady
Jeszcze ktoś? Nie?
już z nim wygrać, ale widzę tutaj troszeczkę się... Zanim on ogarnął, to zdążyłem. Chyba wszyscy. Weźmiemy sobie potrzebne nam rzeczy do ekwipunku. Zobaczcie, jakieś tutaj mamy też piłki, kask, jakichś tych rugbistów, tam zawodników ligi NFL. Dobra, tyle mi wystarczy. Tak mam pełen ekwipunek praktycznie. Jakaś kasa tu jest, zobaczymy, co w niej znajdziemy. Okej. Sprawdzimy, gdzie teraz... Dobra, nikogo nie słychać, super. To jacyś chyba zawodnicy NBA. Jakieś koszulki piłkarze. Jakiś sklep po prostu sportowy. Dobra, wychodzimy i teraz którędy? Chyba tam. Którędy teraz? O, tu mamy coś kolejnego, dobra. Może tutaj? Chyba że na górę bym poszedł. Tak, dobrze myślę. Trzeba sprawdzić, bo coś czuję, że tutaj bezpiecznie nie będzie, chociaż widzicie, nie jest
Okej.
źle. Dobra, weźmiemy sobie, zobaczymy, co tutaj mamy. A, Kogoś słychać. Dobra, już tutaj widzę, że jest ich czterech. Więc spoko, ogarniemy temat, tylko tutaj trzeba dosyć spokojnie podejść. Ich jakoś. Najlepiej by było z łuku wyeliminować przeciwników, bo to jest najlepszy motyw. I co teraz? Kurde, jeszcze ktoś idzie tam. Co, ja sobie tutaj lepiej pójdę. Bo nie dość, że mamy tych tutaj przeciwników z tej strony, to jeszcze tam mamy, kurczę, dwóch klikaczo, sykaczo, krzykaczy.
Rozejrzę się tutaj. Sprawdź tam!
Huh. Ja bym tutaj proponował w sumie sam sobie czekać, aż oni przejdą.
Tego dzieciaka.
Zresztą to chyba tylko jeden klikacz, nie? Nie, dwóch nawet. Praktycznie jesteśmy bardzo blisko już Joela. Więc o to mi tutaj chodzi, że kurczę, jakbym to dobrze rozegrał. Chyba że wiem, co zrobię. W sumie to samo, co ostatnio. Mamy jakąś tutaj... Nie, nie mamy żadnej cegły. Nie, mamy butelkę teraz, tak widzę tutaj.
Zabijajcie się, pojeby.
<laughs> Haha, o to chodziło właśnie. Idą. No na pewno tutaj dwóch zostanie wyeliminowanych co najmniej. Więc mi to pasuje. Sobie popatrzymy tutaj z tego poziomu na słuchu. No sam osobiście wolałbym, żeby zginęli tutaj sykaczo, klikaczo, krzykacze. <laughs> Oni są różnie nazywani przeze mnie.
Czysto. Przeczesać teren.
Dobra, ile ich zostało tam? Trzech. Jesteś gotowa, Ellie?
Gdzie jest ta dziewczyna?
Powinnaś być. Jakbyśmy to rzucili w sumie.
Co?
Uda się? Ale dostał! Pięknie!
Mam cię!
Brać ją!
Dostał heada pięknie.
Uważajcie! Ta mała jest jebnięta!
Ty jesteś jebnięty koleś. Pięknie. Trzeba było się powstrzymać od tych... Wow, jeszcze ktoś jest? Nie wierzę, nie widziałem nikogo jeszcze. Myślałem, że tylko ich było tylu. A nie, ten przeżył jednak. Kurczę. Dobra, dostanie zaraz ze swoje. Pęk. Dziękuję. Kolego, sprawdzimy jeszcze dla bezpieczeństwa. Nie, jeszcze przeżył. Pięknie.
No, i po bólu.
Mamy broń. Wszyscy tutaj chyba już zostali wyeliminowani. Więc będziemy mogli iść do Joela. Zakładam, że będziemy szli tutaj górą. Wiecie, wezmę sobie to w razie czego, bo muszę sprawdzić w ogóle, czy mogę coś wytworzyć. O, mogę tutaj wytworzyć bombę dymną. Okej, tyle mi wystarczy na razie. Idziemy. Zobaczymy, czy ten Joel tutaj gdzieś w okolicy... Czekajcie, to jakaś apteczka była jeszcze. W sumie tą apteczkę mógłbym sobie już użyć, aby tutaj Ellie miała pełne zdrowie. Okej, super. O to mi właśnie chodziło. Coś tutaj mamy jeszcze ciekawego. No i chyba będziemy już w okolicach tutaj, gdzie znajduje się Joel. Tak mi się wydaje. Aha, mam przytrzymać. A nie, jednak jeszcze nie. Ale jesteśmy w pobliżu już na pewno. No niedobrze, jak tutaj tylu poginęło, to oznacza też jednocześnie, że byli tutaj...
Hej! Słyszę tego jebanego konia za drzwiami! Pomóż mi otworzyć!
Wow, kurde, odnaleźli Joela.
Szukajcie dalej! Nie możemy dać się zaskoczyć! Sprawdźmy tam, w korytarzu. Ej, ty! Sprawdź na górze.
Nie, za daleko jest, kurde. Ach, pójdziemy tędy sobie.
Pierdolone drzwi!
A i tam będą się próbowali dostać.
Eli, musisz coś zrobić.
O cholera! Wow!
Kurde no.
O kurwa.
Nie trafiłem.
Dobra, inaczej się pobawimy, koledzy. Tak. Gdzie jest drugi? Tutaj. Chodź do nas, kolego, bo się z tobą w chowanego bawić nie będę. Tutaj strzał musi być od razu udany. Chodź tu do nas, chodź, chodź. Nie bój się. <laughs> Haha, uciekaj, uciekaj, ja tutaj...
Skończyła jej się amunicja!
No super. Ha, nie, nie skończyła mi się. Giń, gnojku. Pięknie. Dobra. Amunicję zaraz będziemy mieli. Weźmiemy sobie od tego kolesia, super. Dobra, zostało trzech, to spoko, na luzie tutaj ich pokonam.
Jasny szlak!
No, dokładnie. Pęk! Proszę. Tego chciałeś, kolego. A, jesteś tu jeszcze, kurde no. No ale pięknie. Udało ci się to, Ellie. Pięknie. Podoba mi się. Dobra dziewczynka. Czekajcie, muszę zobaczyć, muszę go zajść z drugiej strony. Widać, ta Ellie ma sporo umiejętności. Wiecie co, użyjemy pistoletu, po co będziemy tutaj...
Kurwa mać!
Ha! Kolega wam mówił, że nie mam broni, tak? Kłamał. <laughs> Dobra. Już nie masz do kogo tutaj wołać. A nie, tam jest ich dwóch, kurczę. A tam jeszcze do góry jest, widzę ktoś. Kurde, będzie ciężko ich tutaj. Będzie trzeba szukać broni po prostu gdzieś.
Kurde, apteczki nie mam. Przerzucimy ten tutaj. Dobra.
Ostrożnie, z nią nie ma żartów!
No pewnie, że nie ma żartów. Nie ma, nie ma, tylko trzeba tutaj... Kurde. Dobra, ja tutaj nie będę się z nimi bawił, ja muszę poszukać jakiejś apteczki. No, tu mamy broń, super. Musimy nasłuchać tylko też jeszcze, gdzie oni mogą być. Tam gdzieś był.
Jezu, załatwiła go!
Idzie po mnie. No i teraz <laughs> wyjście jest jedno. Albo on przeżyje, albo ja. I kto przeżył? Ja przeżyłem. Kto jest lepszy? Ellie, super. To mi się podoba, naprawdę. Troszkę pokomplikowałem całą tutaj drogę. Mogłem to rozegrać troszeczkę lepiej. Ale najważniejsze, że po prostu udało się. Jesteśmy już przy Joelu. Wow!
Tutaj, przy drzwiach! Przyszpililiśmy ją! Teraz ją
Uff.
Pierdolcie się! Dobra. Chcecie się bawić?
Nie wiem, czemu tutaj mnie odrodziło. Czekajcie, muszę sobie sprawdzić. Tam są. Jest ich sporo. No nic, trzeba uważać. Nie macie co bawić. Trzeba walić heady tylko. Tutaj nie ma innego w sumie rozwiązania. Przy takiej małej ilości broni. Kurczę, miałem tego tyle, nie? Miałem tego tak dużo. Nawet mówię, nie zbieram, bo jest tak tego dużo, że bez sensu by było zbierać to wszystko. Tylko już nawet się nie mieściło. Wiecie co, przejdziemy sobie tutaj może jakoś. Po cichu, poszukamy, poszukamy. A, tam jest, dobra, widzę jednego, drugiego też tam widziałem.
Będziemy mieli zaraz amunicję. Okej, super. Teraz przydałoby się wejść na górę, bo oni tam są. Ale też jeden strzał, jeden head. Musi być, nie ma opcji innej. Kurde, oni są tutaj. Mamy jakąś bombę dymną? Mamy. Wszyscy są tutaj. Aaaa! Dostał pięknie heada. No wyjdź, kolego. A, tutaj jesteś. Dostał, super. Jeszcze jeden. Wow! Skończyły mi się. Wszystko mi się skończyło. Dobra, wziąłem. Okej. Oj, oj, oj. Jeszcze ktoś tam jest gdzieś. Tutaj skubaniec jest. Dobra, weźmiemy sobie, zmienimy broń. Widzę go. Na paluszkach, na paluszkach. Pęk! Dziękuję.
Jeśli ktoś tu jeszcze jest, lepiej, żeby do mnie nie startował! Bo skończy jak reszta! Słyszeliście? Tak?
Nie, już chyba nikogo nie ma, więc można na spokojnie zejść teraz.
Musisz żyć, Joel.
Jest, okej. Mam nadzieję, że cały i zdrowy.
Zastaw drzwi! Tędy! Ellie! Co z naszymi plecakami?
Wiecie co?
Jebać je!
Na tym sobie skończymy ten odcinek. Dobra, to będzie tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek z The Last of Us. Jeszcze dzisiaj pojawi się odcinek ostatni, już piąty z tejże serii na moim kanale. Tak więc jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. No i czekajcie na kolejne odcinki z cyklu Zagrajmy sobie The Last of Us Left Behind. Tak więc trzymajcie się, cześć!